Dzień dobry Państwu, nowy rok, nowe rozmowy, nowe materiały na naszym kanale. Zapraszam, zapraszam do subskrypcji. A dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy sobie z bohaterem zimowego transferu z Wilków Krosno do Ostrovii Ostrów Wielkopolski. Jesteśmy w warsztacie u Tobiasza Musielaka. Dzień dobry, cześć Tobiasz.
Dzień dobry.
Ja tak rozpocznę troszeczkę prowokacyjnie. Żużlowiec zimą to ma klawę życie. Budzi się, wstaje i fajran.
I fajrant.
<laughs> Tak to wygląda? Tak to działa? Jak jest w Twoim przypadku?
Nie, oczywiście. Oczywiście, że nie, że aktualnie teraz mamy styczeń, nowy rok. W grudniu trenujemy troszeczkę mniej, przynajmniej ja. Bazujemy na, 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 na treningach siłowych w, w grudniu. A teraz od stycznia rozpoczynamy troszeczkę więcej dynamiki, takiej e, delikatnie trochę szybkości, ale nadal jeszcze trochę tą siłą e, się podpieramy i wytrzymałościowe.
Jak, jaka jest częstotliwość takich treningów? Załóżmy styczeń, luty, jak to wygląda w Twoim przypadku?
To jest około pięciu razy w tygodniu. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze jakieś tam hobbystyczne granie w piłkę, e, squash, e, więc no, trochę się dzieje. I no to wiadomo, to nie, nie zabiera dużo czasu, no bo tak naprawdę ja lubię, lubię trenować z rana, więc jak wstanę sobie gdzieś tam na trening, na, na poranny trening ósma rano, dziewiąta, no to, to wtedy już mam e, przez cały dzień spokój.
Taka jednostka treningowa w siłowni, jak długo trwa, jak, jaka intensywność? Ty już znasz na, na ileś już znasz ten swój organizm, wiesz ile potrzebuje, żeby być dobrze przygotowanym kondycyjnie, sprawnościowo w tym marcu, kwietniu, gdy ten sezon żużlowy będzie wchodził w życie.
No treningi zawsze trwają około godziny. E, pilnujemy, żeby mniej więcej, mniej więcej to, te treningi się zazębiały i, i żeby to, to miało ręce i nogi. E, z Tobiaszem Dziurdziewskim z siłowni Transformers e, mm, cały czas bazujemy na treningach. Oczywiście wplatamy nowe rzeczy, ale bazujemy jednak na, tej, na tym przygotowaniu doktora Mariana Misiaka. To jest stary model treningowy, ale cały czas się sprawdza. Wydaje mi się, że nie ma co, co zmieniać, gdy od dwunastu lat czy nawet czternastu lat, już teraz nie pamiętam, dosłownie to samo, to samo trenowałem i zawsze było ok.
Okej, to jest trening, koniec treningu i wolne?
No, nie do końca. Oczywiście trzeba przypilnować jeszcze całej logistyki, e, trzeba posiedzieć z, z, tutaj w warsztacie z mechanikami i, mm, że tak powiem, trochę powalczyć ze sprzętem, chociaż wiadomo, że mechanicy, no to dzisiaj e, spokojnie, znaczy dzisiaj zawsze radzili sobie ze wszystkim, ale, ale tak naprawdę no, oni są za to odpowiedzialni, ja jedynie tutaj mogę rzucić okiem i, i no, że tak brzydko powiem, przypilnować, żeby było, było ok.
Jasne, zgadza się, ale ty masz jeszcze też swoje pasje i czas musisz na nie znaleźć. Jak to w twoim przypadku, bo wiem, że też zaglądasz często, gęsto do stajni.
Tak, z żoną prowadzimy naszą stajnię, która się nazywa Musielak Horses i, i gdzieś tam to jest moja pasja, że tak powiem, wyniesiona z domu, bo zawsze w domu te konie mieliśmy. E, oczywiście żony też, ona nawet dużo bardziej zapalona jest ode mnie i dużo bardziej cierpliwa, jeśli chodzi o podejście do koni. E, I no, generalnie teraz jest kontuzjowana, więc muszę trochę więcej czasu spędzić na tym, żeby, żeby tych koni przypilnować, ale generalnie to mówię, że, że to bardziej żona jest głową i prezesem tej firmy.
Zgoda, tych koni powiedziałeś. Ile jest tych koni?
No aktualnie mamy siedem koni, dwa są hotelowe w pensjonacie, a, a pięć jest naszych. E, Trzy konie chodzą e, regularnie już teraz z powrotem. E, Żona wróciła do, do pracy jako instruktor nauki jazdy i, i się w tym spełnia, i trzy konie są e, typowo rekreacyjne.
Chcecie powiększyć stajnię? Jak to wygląda? Czy, czy, czy tyle tych koni wam wystarcza? No i zapytam o tą stronę sportową. Idziecie w kierunku typowo, nie wiem, ujeżdżania, skoków. I jak, jakie to są kwalifikacje?
No jeśli chodzi o, i o,
Czy to tylko taka rekreacja?
jeśli chodzi o rekreację i naukę jazdy, no to, to gdzieś tam e, koni zawsze będzie brakować. Bo na przykład jeźdźców, y, tych adeptów można wrzucić na przykład czterech, pięciu na jedną godzinę na pięciu różnych koniach i, i mamy, mamy taką halę, że, że spokojnie by tam się pięć koni zmieściło, więc generalnie im więcej, tym lepiej, no bo, bo się zarobi więcej, ale generalnie żona się skupia na tym, żeby mieć oko, e, większe oko na mniejszą ilość jeźdźców. E, generalnie nie potrzebujemy, żeby, żeby był tłok. Nie chcemy też, aby e, ktoś nie czuł się nieprzy, nie, nieprzypilnowany, e, więc, więc ze spokojem. E, i, i nie pamiętam drugiej części pytania w sumie.
Jakieś skoki, czy, czy może...
A, tak. Tak, no żona cały czas się rozwija w tym kierunku, więc y, skoki przez przeszkody to jest jej konik i, e, i ma takiego jednego fajnego konia, którym, którego właścicielem jestem ja. I <laughs> gdzieś tam dobrze, fajnie się rozwija. E, troszeczkę kontuzja stanęła na, na przeszkodzie e, dalszego rozwoju, ale gdzieś tam, no wiadomo, no konie to jest taka, e, to jest taki odłamek sportu, że, że wiek nie gra roli tak naprawdę, więc czy ona będzie kontuzjowana miesiąc czy dwa, no to tak naprawdę nie jest jakiś, tak jak w żużlu, prawda? Jeśli zawodnik jest kontuzjowany miesiąc, no to traci jedną piątą sezonu, tak?
Zgoda, ty pewniej czujesz się w siodle czy na motocyklu żużlowym?
<laughs> Zdecydowanie na motocyklu.
No to o tych motocyklach teraz porozmawiajmy. No, no muszę zapytać, co spowodowało, że jednak zimą zdecydowałeś się na transfer, bo tak aż trudno sobie mm, troszeczkę wyobrazić. Kilka miesięcy wstecz bym nie zaryzykował, ale yy, Ekstraliga, czołowy rider w drużynie, yy, no mógłbyś teraz tylko spijać śmietankę, jak to niektórzy twierdzą, a tutaj jednak zmiana. Nadal pierwsza liga, przechodzisz do Ostrowa.
No właśnie tak nie wiem, czy z tą śmietanką jest do końca, bo generalnie oczywiście w przypadku awansu no to jest jeszcze, początek jeszcze bardziej wytężonej pracy i to nie chodzi o to, że ja nie byłem gotowy na tą pracę, tylko po prostu e, <laughs> muszę powiedzieć, że decyzje zostały podjęte wcześniej niż awans. To jest po pierwsze. Po drugie akurat...
Ale co, nie wierzyłeś w ten awans?
Nie, to ja byłem świadomy zupełnie, że możemy awansować już od, od połowy sezonu, zresztą mówiliśmy sobie między nami zawodnikami, no bo wiadomo, że w klubie to tam swoje rozgrywki tam w, do góry w biurze, a my zawodnicy to jednak trochę inaczej i przeczuwaliśmy, że to może iść w dobrą stronę, po, po, tym bardziej po transferze e, Australijczyka Keinana Ryu, także zaczęło to iść w fajną stronę i, i tak z Andrzejem Lebiediewsem, e, z Wackiem Milikiem zaczęliśmy troszeczkę bardziej tak wierzyć, że to się może udać faktycznie, tak realnie.
Co, co powodowało?
I, i ja byłem tego świadomy, ale, ale mówię, no od y, pięciu, czterech na pewno, pięciu może sezonów co roku praktycznie odbieram telefony, odbierałem telefony od pana <laughs> Janka Garcarka, nie? I tak w końcu mówię, dobrze panie Janku, to, to usiądźmy i porozmawiajmy poważnie, jakby to miało wyglądać i, i już przed awansem jakby decyzja została podjęta, chociaż y, muszę powiedzieć, że że w Wilkach czułem się dobrze, bardzo dobrze i, i bardzo dziękuję za dwa lata wspólnie spędzone, bo wydaje mi się, że, że było bardzo, bardzo ciekawie. Dwa finały, jeden awans w tym, więc dobrze.
Nie, wynik, wynik rewelacyjny, a, a gdyby tak bardziej szczegółowo pochylić się nad tymi wynikami, yy, zgoda, runda zasadnicza, yy, jesteście w czołówce, liczycie się w walce, yy, przychodzą mecze z Landshut w ćwierćfinale. Landshut trudny teren, wy jednak tam sobie poradziliście, odczarowaliście ten tor. Co tam było, co wam nie udawało się wcześniej?
No ja nie odczarowałem <laughs> tak naprawdę, ale bo tor jest y, trudny.
No, patrząc po...
Naprawdę y, ciężko jest znaleźć.
Ale chodzi o geometrię czy o nawierzchnię?
O to i o to. Generalnie geometria jest trudna, jest, chociaż wiadomo, no, geometria dla mnie nie sprawia problemu. Bardziej chodzi o, o dopasowanie sprzętu na tym, na tym ciężkim torze, bo też ciężko wyjechać na zewnątrz, na zewnętrzną linię toru w Landshut, kiedy nawet jest odsypana nawierzchnia, bo, bo nie ma w ogóle pochylenia na łukach, więc to jest dosyć ryzykowne i trzeba naprawdę mieć szybki motocykl, żeby przy tym krawężniku sobie uciekać.
Yy, drużynę z Landshut pokonaliście w dwumeczu, a w którym momencie uwierzyliście, że ten yy, finał, że, że ten awans jest naprawdę na wyciągnięcie ręki, bo te wasze wyniki do tego jakby nie do końca tak mogły przekonać, bo czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden, rewanż czterdzieści pięćdziesiąt, mówię już o półfinale i mówię o, o samym wielkim finale. Kiedy przyszła ta myśl w twoim przypadku?
Znaczy po półfinale to już wiedzieliśmy, że, że Falubaz jest do zrobienia. Bo tak y, nawet y, typowo patrząc na nazwiska, no to oczywiście Falubaz był str- strasznie ciężkim rywalem, bo wygraliśmy w sumie dwoma punktami, to, to fakt. Y, finał był godny finału, ale, ale już po, po, po finale wiedzieliśmy, że, że to jest do zrobienia.
A, a te rozmowy wśród was, zawodników, z władzami klubu, bo przecież tak, pamiętam jeszcze czas, gdy Krosno nie było przekonane do końca wchodzić, nie wchodzić, awansować, przebudowa stadionu, pieniądze, drużynę trzeba by prze, przemodelować troszeczkę. I, i niektórzy twierdzili, Krosno jeszcze pewnie się wstrzyma, rok, dwa może, no ale gdzieś musiał pójść ten sygnał.
No nie, sygnał już poszedł rok wcześniej, kiedy y, walczyliśmy z Ostrowią o, o awans do, do Ekstraligi. To, to był sygnał, że y, w klubie już wtedy <laughs> mówili, że kurde, w sumie to my też byśmy dali radę. Ten stadion naprawić, porobić, e, tak żeby te warunki były ok, ale, ale w sumie dobrze, że zostajemy w tej pierwszej lidze, e, przygotujemy się do tego poważnie. I, i w sumie tak nikt nie mówił na początku, wiadomo, że e, głośno też o tym się mówi, że dobra, tam te play-offy, a w play-offach wszystko może się zdarzyć. I tak było. E, my zawodnicy już w play-offach wiedzieliśmy, że, że można rozmawiać o Ekstralidze, ale po półfinale już wiedzieliśmy, że faktycznie jak Falubaz, no to, no to jest y, na przykład łatwiej niż, niż Bydgoszcz.
A dlaczego?
No nie wiem, tak sobie jakoś y, rozmawialiśmy dosyć luźno, bo wiadomo, że, że tam nie trwały te rozmowy jakieś tam, o kurde ten, no, bo tu zagar, bo tu ten. Nie, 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 po prostu jakoś tak ogólnie, całokształtowo stwierdziliśmy, że jak Falubaz, to będzie łatwiej niż Bydgoszcz na przykład.
Całokształt. Tobiasz, gdyby patrząc na twój wynik indywidualny, to gdyby nie było play-offów, to ty pewnie byłbyś top trzy przynajmniej pod względem średniej biegowej, no bo te play-offy, półfinały, finał chyba nie poszedł po twojej myśli.
Absolutnie, absolutnie nie.
No, no co się stało? Powietrze zeszło, zaciągnąłeś hamulec. Ja wiem, że w sporcie to tak nie działa, że można zaplanować wynik, tym bardziej o taką stawkę.
Zgadza się, no play-offy nie były wymarzone w moim wykonaniu i faktycznie chyba z tego top trzy nawet, czy z top pięć wypadłem do, do dziesiątki. Byłem dziesiąty czy dziewiąty, już teraz nie pamiętam, ale to nawet nie o to chodzi.
Tak, tak. Dziesiąty.
E, dużo walczyliśmy ze sprzętem, w sensie takim, że nawet y, okej, może jeździłem na dobrym, ale jakiś bieg nie wyszedł i zmieniliśmy na coś gorszego powiedzmy, nie? I tak za dużo skakaliśmy po tym, po tych silnikach, kurczę, jeden Ashley, drugi Ashley, potem Jarek Krawczyk, nie? I to takie było. To ja już później w głowie też, jak wiesz, że na przykład nie możesz odjechać ze startu, nie możesz odjechać z łuku rywalom, no to już zaczyna się trochę plątanina w głowie i, i jakoś ten kłębuszek, kłębuszek się trochę zrobił większy i, i w sumie dobrze, że, że ten sezon się skończył, bo teraz nowe jakby rozdanie i nowe, nowe rzeczy, także e, mam nadzieję, że będzie lepiej.
A jeszcze a propos tej sytuacji, wtedy sytuacja jest bardziej nerwowa. Co się dzieje? Nie wiem, w głowie zawodnika, co na to działacze, władze klubu mają Ekstraligę na wyciągnięcie ręki, a tutaj nie idzie, bo czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden, pięćdziesiąt czterdzieści, tu dwoma punktami, tam dwoma punktami w dwumeczu, ale szczęśliwie.
Tak, no były rozmowy z, z władzami klubu, co się do cholery dzieje, ale zachowaliśmy spokój na tyle, że mówię, panowie, kurczę, spokojnie, bo jak będziemy na siebie skakać, no to, to na pewno nie zrobię wyniku dobrego. I faktycznie ten finał też postawiłem na silnik, który w rundzie zasadniczej był ok, a w finale jakby nie, nie, nie wydał, bo dwa pierwsze wyścigi, no to mógłbym o nich generalnie szybko zapomnieć. I później zmieniłem motocykl, który zagrał tak naprawdę. Wykluczenie z, po zderzeniu z Maksymem, zderzenie, nawet nie było zderzenia, dotknięcie nie było. Po prostu trochę Maksyma Borowiaka postraszyłem i Maksym upadła. Zostałem wykluczony, ale już wiedziałem, że ten motor faktycznie jest ok. I Michał Finfa, kierownik, stwierdził, że na czternasty no to na pewno Tofik pojedzie, bo, e, no bo to też waga była dosyć duża, a na pewno, no nie wiem, no tak, tak mi tłumaczył, że postawił na doświadczenie i, i chyba się opłacił.
Opłaciło się, ale ta końcówka meczu finałowego w Zielonej Górze, no może nawet nie końcówka, cały mecz bardzo nerwowy. Przecież tych spięć na torze tam było tyle i upadki, i wykluczenia. Jak wtedy reagować? Ty jako doświadczony zawodnik jeszcze tym młodszym byś musiał pomóc.
No właśnie w takich sytuacjach no to spokój należy zachować, to jest najważniejsze, żeby nie dochodziły te jakby te bodźce, że ten wykluczony, tam ten żółta kartka, ten nie powinien być wykluczony i tak dalej. Po prostu zachować spokój, wziąć parę głębokich oddechów i, no i skupić się na robocie.
Z Zielonej Góry wracałeś do Leszna, czy jechałeś do Krosna świętować? Jak to wyglądało? No, no Krosno chyba oszalało wtedy z radości.
Nie no, Krosno, Kres, Krosno świętowało w Lesznie przecież.
Tak było.
No pewnie, że tak, że nikt w Krośnie, w Krośnie Odrzańskim czy w Zielonej Górze nikt nie chciał nas przyjąć, bo też Krosno Odrzańskie wchodziło w grę, ale jak ktoś usłyszał, że Wilki Krosno, no to od razu gól skakał, tak? Że ktoś chce świętować z Krosna awans w Zielonej Górze czy w okolicach, więc no ja szybko generalnie nie, nie myślałem długo. Pomyślałem o moim przyjacielu, panu Jarku Cieśli z Coco Chicken w Lesznie i mówię, panie Jarku, no trzeba zamknąć knajpę i otworzyć dla Wilków Krosno. I był znak, sygnał i się udało.
Czyli ten lokal Jarka jak długo był zamknięty dla...
Długo. <laughs>
<laughs> <laughs> No i fajnie, ekstra. Liga angielska, teraz przejdźmy do, do bo ty jesteś takim globetrotterem. Ta Liga angielska za, zażarła, że tak powiem, w tym żargonie żużlowym. No i w twoim przypadku wielu krytykuje, że dojazdy, że nie płacą tyle, ile powinni, że to różnie wygląda. Czym ty uzasadnisz swoje decyzje, że jednak Liga Angielska to jest to? Co cię tam trzyma?
No na pewno nie dojazdy, bo sobie dolatuję samolotem. Więc jak ktoś mówi, że dojazdy go męczą do Anglii, no to znaczy, że z logistyki miał pałę w szkole. Generalnie do Anglii nie lata się, nie jeździ samochodem, tylko lata się samolotem. Baza sprzętowa jest druga tam. Mam też wspaniałego tam mechanika, Maćka Pietraszkę, który jeździł też paręnaście lat temu. W Rzeszowie zresztą i generalnie logistycznie mam wszystko dopasowane w te, tak, że na, tak naprawdę nie mam na co na, narzekać.
Ile kursów w sezonie żużlowym?
W zeszłym roku gdzieś tam chyba dziewięćdziesiąt dwa loty zrobiłem.
A, a później na, na miejscu mechanik odbieracie z lotniska, na zawody pędzicie.
Tak.
Jak, jak to wygląda tam? Bo tutaj
W dziewięćdziesięciu procentach latałem sobie z Wrocławia do Stansted. Stansted jest jakby godzinę od, od mieszkania Maćka, niedaleko Ipswich. Także mieliśmy dosyć dużo czasu, żeby, żeby sobie zjeść śniadanie, nawet czasami obiad, jakby gdzieś mecz blisko Ipswich, także no bar-, bardzo, bardzo dobrze mam to rozplanowane w Anglii i, no i tory mi pasują generalnie. Ja lubię trochę cięższe tory niż, niż te łatwe geometrycznie, więc dla mnie to w ogóle nie sprawia problemu.
ten nasz żużlowy patent się tutaj y, troszeczkę odzywa. Y, często korzystacie z takiej obsługi?
Tak, dosyć często, bo y, nasza koza w warsztacie uległa <laughs> destrukcji i, i naszym ogrzewaniem teraz jest metanol.
Ale to powiedz, no właśnie, y, y, jak to, jak to zadziałało? Teraz już tutaj nam się kończy, ale na, nasza rozmowa się jeszcze nie kończy.
Tak, wypalił się dosłownie i
Jeszcze wracając na, na krajowe podwórko i to, tą ligę angielską też dodatkowo.
czuć, czuć żużel.
Zostajesz w Anglii, tak? Na następny sezon.
Tak, zostaję, zostaję w Sheffield. E, no i co? No generalnie też no finanse jakby nie są tutaj najważniejsze. Wydaje mi się, że wypełnienie tego kalendarza w przyszłym roku wraca też Leicester do najwyższej klasy rozgrywkowej i jest, będzie siedem drużyn, nie sześć, więc ten żużel w Anglii powoli wraca tam, gdzie jego miejsce. Wydaje mi się, że trochę wyżej niż, niż Szwecja będzie stała powoli żużel w Anglii.
Ile zawodów cię czeka, ile startów w tym roku w Anglii?
Nawet dokładnie nie wiem, no bo jak sobie policzymy e, dwadzieścia cztery mecze w rundzie zasadniczej, do tego dochodzi ten oczywiście Knockout Cup, który tak naprawdę nie wiesz, ile pojedziesz, bo możesz odpaść w pierwszej rundzie, możesz jechać do końca. Jak pojedziesz do końca, no to chyba tam jest y, kolejnych osiem meczy, plus playoffy, dodatkowych sześć, więc y, może się skończyć na trzydziestu kilku.
Jak już bijecie się wysoko w lidze angielskiej, ty masz teraz najlepsze porównanie. W Anglii tak jest, że też jest taka presja, nie wiem jak w polskiej lidze, że musisz, że wynik jest ponad wszystko.
<laughs> Nie, absolutnie.
Jak to wygląda tam?
Absolutnie, no wiadomo, no jest trochę presji, no bo są też ludzie, którzy przychodzą i słuchaj, bo ja tutaj dałem tyle i tyle na ten klub, no to fajnie by było, nie? Ale, ale no worries, mate, także jest y, może nie presja, ale takie no, oczekiwanie, no bo Anglicy jednak oni traktują ten, ten sport dosyć poważnie mimo wszystko, e, mimo że brakuje młodych ludzi w tym, w tym sporcie, bo jednak jak się patrzy po trybunach, no to, to w większości jest y, starsze osoby, chodzą na żużel, ale wydaje mi się, że są bardzo oddani, bo na przykład y, jak już wchodziliśmy do playoffów, no to były pełne trybuny.
Jakieś oczekiwanie jest? Ekstra.
No to wiadomo, to nie jest piętnaście tysięcy ludzi, ale gdzieś tam około pięciu, sześciu tysięcy, no to, no to gdzieś tam porównywalnie do, nie wiem, e, Łodzi czy innych ośrodków w Polsce.
Ty jesteś zawodnikiem jakby z zewnątrz w tym angielskim parku maszyn. No znacie się z tymi zawodnikami i z większością, ale też jest taka jakaś współpraca, czy tej współpracy nie ma? Każdy sobie.
Nie, no jest trochę współpracy, tylko to wygląda podobnie jak tutaj w Polsce, że jak ktoś wygra wyścig, no to tam ktoś zawsze podejdzie, no i co zrobiłeś, tam wymieniamy się jakimiś e, spostrzeżeniami, to, ale to wygląda bardzo bliźniaczo jak, jak tutaj w Polsce.
Tobiasz, nowe wyzwanie to Ostrów Wielkopolski, jak już wspomniałeś, kilka lat, telefony od pana Janka Garcarka. Yy, jakie tam wyzwania, no bo też pewnie będzie jakaś presja o dobry wynik.
No właśnie presji za bardzo nie ma, ale jest, no wiadomo, jest chęć powrotu do, do Ekstraligi, ale wiadomo, że na papierze są inne drużyny, które bardzo mocno chcą awansować.
Ale Wilki też nie były faworytem.
No właśnie to chciałem powiedzieć, że też nie byliśmy faworytem, a się jednak udało, więc zobaczymy. Na razie awansujmy do playoffów. Jest sześć drużyn, więc jest trochę łatwiej niż ta czwórka, więc
A gdybyś miał ocenić układ sił? Falubaz, Polonia, Orzeł Łódź?
nie wiem, generalnie mi to wszystko jedno, kto wygra rundę zasadniczą, to jest dla mnie bez znaczenia. Wydaje mi się, że nie powinno mnie nawet to obchodzić.
Doświadczenia albo wspomnienia z ostrowskiego toru. Dobre, złe?
No ja zdawałem licencję w Ostrowie, to jest dla mnie taki sentymentalny wręcz tor, więc bardzo lubię tam jeździć zawsze. Zawsze często jak tam wracałem na jakieś różne eliminacje czy półfinały Mistrzostw Polski, świetnie mi się tam zawsze jeździło.
No to co? No to teraz już jakby końcowy etap tych przygotowań, a może decydujący, no bo będzie luty, marzec, sparingi, już coś wiecie, jak to będzie wyglądać w przypadku Ostrowa?
Nie wiem jeszcze, nie mamy zaplanowanych sparingów. Myślę, że trener Staszewski gdzieś tam powoli e, zbiera sobie drużyny, które ewentualnie by chciały, e, chciały pojechać z nami sparing. E, no zobaczymy.
Blisko będziesz miał na zawody, na treningi.
No to już e, inna sprawa.
No właśnie, bo troszeczkę tych kilometrów zrobiłeś w ostatnich dwóch sezonach, kilometrów na kołach, patrząc na dojazdy do Krosna.
No trochę się latało.
A, był też samolot.
<laughs> Nie no, żartuję, trochę się latało po autostradach.
A, rozumiem.
<laughs>
Myślałem, bo wiesz dlaczego? Yy, Skojarzyłem z tym, z tym lataniem w powietrzu, bo gdzieś tam słyszałem, że nawet pomyślałeś, albo taka myśl przeleciała, że fajnie by było zdobyć papiery pilota tych lekkich, ultralekkich samolotów.
Tak, znajomy Maciej Musielak jest, jest pilotem i, i dużo lata po, nad Lesznem. I zawsze moim marzeniem też było y, zdobyć y, uprawnienia na, na motolotnię, bo ja pochodzę z takiej małej miejscowości, w której, w której było lądowisko dla motolotni.
Popowo-wonieskie?
Dokładnie tak. I, i zawsze mnie to fascynowało, zawsze tam piątkę benzyny brałem dla, dla, e, dla pana Stefana i dla pana Tadeusza i, i który z nich tam przyjął tą piątkę, no to mnie zawsze y, brał i lataliśmy nad okolicą.
Chłopie, to w tobie siedzi to ekstremum, musi się wciąż dziać. Jak to nie żużel?
No teraz ostatnio rozmawiałem ze znajomym, który ubezpieczenia <laughs> robi i mówi, no odpuść sobie motolotnię, bo często jeżdżę na oględziny.
<laughs> Ale ty się...
No mówię, nie, no to tak mnie na pewno nie, nie zniechęci.
A jeszcze zapytam, ten, ten samolocik to cały czas aktualne marzenie, żeby, żeby wbić.
Tak, tak. Ale mam na razie za dużo wszystkiego na głowie, żeby myśleć o, o tych sprawach. Ale myślę, że pewnego dnia to nadejdzie.
A wiesz, że twój były trener i żużel, i, i samoloty, Roman Jankowski, a nie miał koni.
Ale nie miał koni.
No i tym akcentem, drodzy Państwo, będziemy powoli kończyć. Od naszego partnera, partnera naszego programu, kawa. Nie wiem, czy kawę pijesz, ale kofeina bardzo dobra, przekazuję.
A wypijemy.
Wszystkiego dobrego, powodzenia w tym zbliżającym się sezonie żużlowym.
Dziękuję bardzo.
Realizuj te swoje marzenia, żużel, konie, samoloty, może coś jeszcze dojdzie, także oby tylko czas, albo dobę wy, y, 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 zwiększymy.
No jak, jak zwiększysz dobę, no to nie ma problemu.
Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. Tobiasz Tofik Musielak, nowy zawodnik Arged Malesy Ostrovii Ostrów Wielkopolski, był dzisiaj naszym gościem. Ja Państwa zachęcam do subskrybowania kanału. Rozpoczynamy nowy rok, nowy sezon i jedziemy z koksem. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, Tobiasz.
Dzięki.